Pływacy z kraśnickiej UKP Fali mają na swoim koncie kolejne 12 medali. 4 złote, 4 srebrne i 4 brązowe. Dorobek medali młodych kraśniczan zwiększył się podczas ogólnopolskich zawodów pływackich o Puchar Mosir w Kielcach, które odbyły się 12 stycznia. W zawodach wzięło udział 200 zawodników w wieku od 10 do 12 lat z 12 klubów.
Na szczególne wyróżnienie zasłużyła dwójka zawodników Anna Bucoń i Artur Siekaczyński. Artur dwukrotnie zwyciężył na 100 metrów stylem dowolnym i 100 metrów stylem grzbietowym. Ania natomiast była pierwsza w pływaniu na 100 metrów stylem grzbietowym i zajęła trzecie miejsce na 100 metrów stylem dowolnym. Artur zdobył puchar na najlepszego zawodnika 11-letniego. Na podium stawali także Filip Bożek, pierwsze miejsce na 50 metrów stylem motylkowym, Wiktor Opoka, drugie miejsce na 50 metrów stylem zmiennym i trzecie miejsce na 100 metrów stylem dowolnym. Kaja Mazur, drugie miejsce na 100 metrów stylem grzbietowym, Krzysztof Kijewski, trzecie miejsce na 50 metrów stylem dowolnym i Piotr Borsuk, trzecie miejsce na 50 metrów stylem grzbietowym. Maja Machulak, drugie miejsce na 50 metrów stylem grzbietowym, Jan Kułaga, drugie miejsce na 50 metrów stylem motylkowym.